No siemka, siemka. Tego dzisiaj dostałem blokadę broni i blokadę zabierania HP, czyli nie mogę nawet z piąstki nikomuś wyjebać. I dostałem to za ten filmik, co wczoraj wrzuciłem wieczorem na forum, jak strzelamy do holownika, bo tam Prostyk napisał, że nie będzie tolerował takich akcji i tak dalej. No i za to masz blokadę broni i zabierania HP, nie? I o to chodzi, że bez powodu, nie niby. Ale o to chodzi, że powód mieliśmy. Kurde. Chodzi o to, że powód mieliśmy, bo wczoraj jechaliśmy przez granicę. Stali właśnie dwaj kadeci. I holownikiem też kadeci jeżdżą. I kadeci nas tako wyjebali nas pod ten most. Przeszukali nas 3 razy. Później 3 razy dokumenty wzięli. Trwało to jakoś, nie wiem, z 40 minut, może nawet więcej, około godziny gdzieś nas trzymali na granicy. No i później po prostu chcieliśmy im się odwdzięczyć tym, że no wiecie, Araby, dzikusy i tak dalej, no to wcześniej mieliśmy ogólnie zamiar, żeby skoczyć na granicę, jak sami kadeci zostaną, tylko że tam jakiś FBI było obok i tak dalej, no to mówimy chuj, jedziemy, może będzie jakiś holownik albo radiolka samotna jechała, no to i dojedziemy. No jechał ten holownik, ja się tam spytałem jeszcze ziomka, czy można zaatakować, czy nic nie zrobią. On powiedział, że wolno, że czemu nie i tak dalej. No dobra, tam zaatakowałem nawet tak lekko, bo chciałem im tylko oponki zrobić. I uciekliśmy, nie, żadnego BW, nic nie było. No i właśnie dostałem tą karę. Jak dla mnie nie dość, że za surową, to bez sensu, no bo jak mogę grać, jak nawet, nie wiem, na przykład blokadę zabierania HP dostałem. I teraz na przykład jak gram, wczoraj grałem, przedwczoraj, to połowa centrum latała za mną i mnie biła i broniłem się tą spałką czy coś, nie napierdalałem. No to teraz mi jeszcze odebrali możliwość bronienia się, czyli no po prostu nie wiem, co ja mam dalej robić na tym serwie, bo po prostu może nagram wam kiedyś takie coś, chociaż nie wiem, czy jeszcze będę nagrywał z Net4Game, no bo po prostu nie mam co już nagrywać. I może wam właśnie nagram, jak się zachowują ludzie w centrum, jak mnie widzą, podbiegają, biją mnie, wchodzą na duty organizacji, napierdalają. A teraz tym bardziej jeszcze będą mnie bili, bo będą wiedzieli, że nie mogę się bronić. Także dzięki i jeszcze do pana Gymy Legend. Napisał tam na forum, że uprzykrzam grę innym. No to tutaj teraz stawiam jednego screena i takich, jak to się nazywa, takich wiadomości dostałem z 200, jak nie więcej.
I do tego mówi, że uprzykrzam, a jak mogę, znaczy uprzykrzam. Coś takiego napisał, że zniechęcam do gry, czy coś takiego. To jeden z tych kadetów napisał do mnie na W, że dzięki za akcję, coś tam, czy będę na filmie i że dzięki że za urozmaicenie gry. Czyli im to nie przeszkadza. Tym, co nie uczestniczyli w tym, to przeszkadza najbardziej. No i dobra, już mi się nie chce o tym nawet gadać. A apelować nie mogę i to jest dożywotnia kara. Tyle na razie w temacie. A teraz nie wiem co, może jakiś pościg pierdolny, jakieś coś. Nie wiem, zaraz zobaczę. Oluju, oluju. Wyjebałem w ranchera. Na skrzyżowaniu prosto mu wjechałem, <laughs> na czerwonym. Lampa zbita, w ogóle ile HP mi zleciało. Wiem, że można wpisać DL, ale dobra. Ale to nic, do... Kurde no. Jeszcze pasów nie miałem. Kurde no, nie wiem co... Znaczy mam opcję rezerwową, bo właśnie zrobiłem to przed chwilą. Pozostań w pojeździe. Nie, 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 panowie. Nie, nie zostanę. Muszę uciec. Właśnie mam ten plan zajebisty tutaj zrobiony, tylko gorzej jak jakieś motory przyjadą. Ale pan się wjebał. Ja tutaj zamykam się od środka, żeby nic tu nie próbował. No ten plan mam taki zajebisty w sumie. No tylko witam się, żart WTF z tej strony, bla bla bla. Nie. Nie, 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 nie. <laughs> Uciekam. Skoro mam ten plan, to uciekam. Tylko, kurde. Już zapomniałem, gdzie to było. Co on tym rancherem odjebał? <laughs> Kurde, śmiać mi się chce, bo... O, mądre to? Nie mogę wyjechać. Dobra, działa. Oby motor się nie dołączył. Ale na razie, zanim ten plan ogarnę, to spróbuję uciec tak o.
A, słuchawki ubiorę, bo nie słyszę dźwięków. Nie mogę się wczuć. O, dobra. Ruskie. Dzisiaj im nagnoiłem tam w lokalu. Obsikałem ściany, odgrywałem i jakieś burdel tam zostawiłem, wiecie, jakieś itemy i tak dalej. Emperorem tak dawno nie jeździłem, że ja wątpię, że ucieknę. O, lol. Wolny ten rancher. Ale bułka, kajzerka wjechała. O, ten drzewo rozpierniczył. Zaraz będzie miał posiłki, na pewno. Muszę szybko go zgubić. Kurde, no ale szybko wywaliłem listewkę tutaj. Ale on też listwę wyjebał. Tylko ja jestem sam, on będzie miał kolegów. Oszust. Nie lubię oszustów. On taki skrętny w sumie nie jest. Patrzcie, jak go oszukam. Nie, nie udało się. Spróbuję zrobić taki myk. On mnie taranuje, czy mi się wydaje? Widzieliście to? Aj, zmieścił się. Ja mam telefon na taśmę przyklejony, żeby mieć kamerkę i ledwo co widzę, znaczy górnego obrazu nie widzę. Ej, w ogóle jest niby takie coś, że jak zgasisz światło, to nie widać śladów, czy na odwrót, że jak są światła, to nie widać. Coś takiego jest. Zobaczymy jaka prędkość. Chyba porównywalny, bo nie widzę, żeby się dystans zwiększał, ani zmniejszał. Ej. Przypierdolił albo coś. Zgubiłem wariata. O, zgubiłem. Zajebiście. Nie wiem jakim cudem. Przegapiłem ten moment. Jakoś kamerki akurat nie odwróciłem. Ale gitara. Ale się przestraszyłem. Kurwa, myślałem, że to policja, to karetka mnie udaje downa, kurde. O, ale lag. Coś mnie lagło. Kurwa. Policja za mną jedzie. Skąd oni się wzięli? No jakie luje. Oszukali mnie. Karetka mnie oszukała, bo udawali, że to jest karetka, a tu jeszcze policję mieli za sobą. Kurde, tędy się boję jak chuj jeździć. Ale jakieś manewry tutaj odkurwię.
Ale zimne ręce mam. Chyba ze stresu, bo zawsze tak. Jak się stresuję, to zimne ręce zaraz. O! Aj, prawie się zmieściłem. Aj, co ja robię? Pociąg. Czarny Emperor. Identyczny jak mój. Mogliby go pomylić z tym ze mną i by było git. Dwie radiole, czy nie? Czy tam jakiś motor jedzie? Oby nie motor, proszę. No on się nie nabierze na pociąg, na pewno nie. Muszę tu pokrążyć chwilkę i ja ten pociąg jakoś wykorzystam. Już nieraz mi się tak udawało, ale nie mam wprawy, bo ja wiecie, nie uciekałem 100 lat, tak, znaczy uciekałem tamtym Solairem. No. Rogatkę połamałem. Ale! Widzieliście ten trik? Ja pierdzielę. Minimalnie, mogę może w prawo być. O! Kurwa! Ty chuju! Ile HP straciłem przez murzyna. A, trzy radiole. Trzy radiole. Ucieknę czy nie ucieknę? Dobra, robię plan B. Bo już są trzy. Motor. O ty chuju. O ty chamie. O mnie pierdziele. Dalej mnie gonią. Dobra, trudno, robię ten plan, nie widzę, póki nie widzę motora. Uff, jak go tam nie będzie, to będzie lipa. Jest! U! Jeszcze, kurwa mać.
O pierdolę, moje serce, wybuchnę. Sorry, że się nie odzywam, ale boję się. Nie na schodki, sorry, nie chciałem na schodki, wiem, że to jest lipa. Kurwa, to są znowu schodki. No, zepchał mnie, nie chciałem skoczyć, przepraszam. Ale oni skaczą. <laughs> Kurde. Ale ściana. Już motor. O nie. Kurwa. Ale gdybym wcześniej uciekł, no. Teraz już nie ucieknę. Przez ten motor. Przez dwa motory. Wyjebał się chyba, nie, myślałem. Kurwa, co tu zrobić? Ale ich zrobiłem teraz w kakao. <laughs> Ale zjebałem na początku, bo ta radiolka za mną jeździła, no. Nie ucieknę. <laughs> O luju, ale się otarł. Na pewnej piździe wleciał.
<laughs> Nie wiem, co zrobić. Mam jeszcze jeden chyba plan. Chociaż nie. Oła. Ale kajzerka. Kurwa. Co oni robią? Oni sami siebie chyba klepią. Bułka. No. Chamie, nie bij mnie. No nie, no. Ule, wyjebał. Zostaw. Zostaw. Nie ma. Nie ma gleby. W sumie mnie tylko strącił. Nie, ja stąd spieprzam. Oni tu mnie derbują ostro, już widzę. Już trzeba uciekać do centrum. Tylko to takie trochę nie RP, że tam pierdolą mnie i wstaję, ale wiecie, nie pierdolą mnie jakoś tak centralnie, żebym odleciał, tylko bardziej zahaczył mnie z boku. O, żeby mnie nie derbowali, to muszę jeździć takimi znaczy nie uliczkami, tylko taką, wiecie, obok drzewa na przykład. I tu coś jest. Wjechałbym tam. Zapiął, ja bym tam wjechał. A tu jest woda chyba, nie? Może bym zwodował skuter. Jakie luje. <laughs> To wyjadę? Wyjadę. Ja tutaj tyle gram i nie pamiętam niektórych dróg. O, sorry ziomek. Sorry od razu wszystkich, których potrąciłem czy zahaczyłem. Ale naprawdę ja nie specjalnie to robię, tylko próbuję manewrować. O, widzicie na przykład takie triki, o. Na ofensywie. O.
O, jeden motorek, drugi gdzieś tam jest. Nie, to nie da rady. Oła! Dlaczego mnie uderzył? Ale ten jakiś skuter jest wytrzymały, kurde, on nawet się nie kopci jeszcze. A tu przejedę? Przejechałem. O, skuterek. <laughs> Ej, nie, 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 nie. Uluju, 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 sorry. Gdzie ten ziomek jest? Tak jakoś wydawało mi się, że obróciło mnie 3 razy, ale jego nie widać. Kurwa, no. Gdzie to spierdolić? O, się zagapiłem. <laughs> Jakby tam ktoś mu drogę zatorował, to by było piękne. <laughs> Już widziałem na kropce, kto coś pisał. <laughs> No, panowie, no, kody 0. Jakiś trik muszę wykombinować na szybko. Najlepszy trik był, jakby ktoś z Arabów się domyślił i stanął sobie, jak ja tu wyjeżdżam, on by tutaj zagroził drogę. Może się skapnie. <laughs> Zdążyłem napisać. Ale czym on zagrozi, jak on auta nie ma? No żadne zwody nie działają. Napaleni są jak komornik na szafę.
O cię, to był kurde zwód idealny. Znaczy trik, znaczy zwód, obrona. No, specjalnie we mnie wjechał koleś chyba. Nie, nie da rady. Muszę się chyba poddać. Co to było? Strzelił ktoś? No, koleś! O wyjeb... No zostawcie mnie, kodę 0. A tamta sukwiarka czeka i blokuje. Może jakoś spektakularnie bym się poddał, <laughs> ale nie wiem jak. Może w pojeżdżę i w tym czasie coś wymyślę. O, tu jaki... Co tu miało być? O! Nie, nie, nie. Dojechali. Pedofila. <laughs> Tam trudno. Eldo.